Wyobraź sobie wyjątkowy moment, chwilę, w której możesz osiągnąć boską łaskę i otrzymać błogosławieństwa Boże w swoim życiu. Zamknij więc oczy i zrób głęboki oddech. Modlę się razem z Tobą, jeśli możesz. W tej chwili zapraszam Cię do odmówienia szczerej modlitwy, modlitwy, która wzmacnia Twoją duszę i budzi niesamowite uczucie ulgi i szczęścia. Podczas łączenia się z Boskim poczujesz natychmiastową obecność miłości Bożej i wyzwolenie od wszystkiego, co Cię krzywdzi i sprawia przykrość. To naprawdę wyjątkowa modlitwa, chwila intymności z Stwórcą. Zaufaj temu potężnemu więzowi, który łączy Cię z Boskim. Odmawiaj tę modlitwę codziennie z determinacją i wiarą, wiedząc, że wszelkie zło i zazdrość, które spotykają Cię na drodze, zostaną rozwiązane. Pozwól tej negatywnej energii rozproszyć się, pozostawiając miejsce na światło i boskie błogosławieństwo, które rozświetla Twoje życie. Pozwól swojemu sercu ucichnąć i otworzyć się na boską obecność. W tym głębokim połączeniu z Bogiem, proś Go, aby wszedł do Twojego domu, do Twojej pracy, do każdej dziedziny Twojego życia. Rozmawiaj z Nim o łaskach, których potrzebujesz w tym momencie. Proś o uzdrowienie od wszystkich chorób i ulgę od bólu. Otwórz miejsce, aby On Cię prowadził i wspierał. Teraz modlimy się razem. O Boże, stróżu naszej duszy. Niech Twoja obecność otacza mnie i prowadzi w każdym momencie. Niech Twoje pokój i miłość mnie wzmacniają i chronią przed niebezpieczeństwami i trudnościami. Panie, przebacz mi grzechy i uwolnij mnie od chwil choroby, bólu i niedoli. W tym momencie potrzebuję Twojej pomocy i potężnej krwi Jezusa Chrystusa, abym mógł zwyciężać codzienne bitwy. Potrzebuję krwi Jezusa Chrystusa, aby złamać wszelkie siły złe szatana, siły, które próbują odebrać mi pokój. Jezu, wyciągnij nad mną i nad moimi bliskimi swoje ręce, uwalniając nas od katastrof, napadów, przemocy, zazdrości i wszelkich form magii.
O Mistrzu Jezu, oświeć moje myśli i drogi, aby nie spotykać przeszkód, gdziekolwiek pójdę. Z Twoim światłem unikajmy wszelkich pułapek zastawionych przez wrogów. Błogosław, Panie, całą moją rodzinę, naszą pracę, nasze codzienne utrzymanie i nasz dom. Otul nas swoją mocą, obdarzając nas dostatkiem, wiarą, miłością, radościami i szczęściem. Wierzę w Ciebie, ponieważ w pokoju kładę się spać, w pokoju zasypiam i odpoczywam, w pokoju też chodzę, ponieważ tylko Ty, Panie, sprawiasz, że chodzę bezpiecznie, bez obaw i trosk. Wiem, że Pan wysłucha tej modlitwy, ponieważ będę wzywać Jego imię w dzień i w nocy, a Pan ukaże mi swoje zbawienie. Amen. Wpisz. Otrzymuję, aby potwierdzić te błogosławieństwa w Twoim życiu. W tym momencie zapraszam Cię do podzielenia się tą modlitwą ze wszystkimi osobami, które kochasz. Pozwól łasce Bożej się rozprzestrzenić i dotknąć życia każdego z nich. Czuj pewność, że łaska Boża manifestuje się na Twojej drodze i w Twoim życiu. Dziękuję.